Co? Kto to zrobił? Tylko tego brakowało. Odbiło ci krety, nie? Spokojnie. Czemu jesteś agresywna? Nie znoszę takich jak ty. To przerażające. Drżę ze strachu. Podejdź i powiedz mi to prosto w oczy. Nie zwariowałem. Jesteś śliczna, ale niebezpieczna. Podsunąłeś mi świetne pomysły. Śmiej się dalej, cwaniaczku. Chcesz mnie uderzyć lampą? Myślałeś, że połaskotać? Żartuj sobie dalej, kretynie. Co ty wyprawiasz? Oszalałaś? To jakiś głupek Siedziałam spokojnie, a on czymś we mnie rzucił Na dodatek omal mnie nie zabił tą swoją deskorolką Nieprawda, nie wiem o co jej chodzi Czemu miałbym jej coś zrobić? Czemu zaatakowałaś go lampą? Źle z tobą Wiem co robię On nie mógł cię skrzywdzić To dobry chłopak a teraz robi do mnie głupie miny. O co ci chodzi? Chętnie dałabym mu w łeb. Liczcie ze słowami: To mój syn i najporządniejsze dziecko pod słońcem. Właśnie. Na pewno, kiedy śpi. Poza tym, nie ma w sobie nic z dziecka. Uspokój się. Javier, pozwól. Diego chciał Cię poznać. Z tą dziewczyną zawsze są kłopoty. Stanowi zagrożenie publiczne. Nic ci nie jest? Nie.